Witajcie! Żona dzisiaj wybiera się na tak zwaną babską imprezę. No i obiecałem dziewczynom, że zrobię im swoje, że tak powiem, popisowe hot wingsy. Za każdym razem robię inaczej. Dzisiaj dla odmiany będą z mango. Także na początek musimy pokroić nasze skrzydełka na połowę. No i obiecałem, że zrobię bardzo ostro, tak że będą płakać. No ale chyba trochę odpuszczę, tak żeby też dzieci mogły zjeść. No i za chwilę damy najważniejszy składnik do pikantnych skrzydełek. Nie papryka, nie chili, nie żadne tam ostre przyprawy, ale czosnek. Czosnek to podstawa. No i tutaj 4 główki na te 2,8 kg. W większości przepisów są tylko 2 ząbki na pół kilo kurczaka. Ja daję dużo więcej, no bo to jest co daje nam smak. Natomiast co zrobić, żeby ta skórka była taka ładna, chrupiąca, a nie ciągnęła się? Magiczny składnik, kamień winny. Także dodamy tutaj jakieś 2 łyżki na oko. Jak widać, trochę w garści. Posypujemy w miarę równomiernie i rozprowadzamy rękami. Nie boimy się ubrudzić. Oczywiście ręce zaraz wypłuczemy. Układamy tak, żeby żadne skrzydełka za bardzo nie sterczały do góry, żeby się nie przypaliły. I wędrują do piekarnika. Tutaj już trochę podpieczone. Temperatura 220 stopni. Będziemy je piec przez godzinę, regularnie mieszając, tak żeby się ładnie wypiekły. A tu już mamy ustawioną kamerę nad naszym Monsieur Cuisine. No, mam nadzieję, że czoło za bardzo mi się nie świeci. Łycha. I zaczynamy. Cytrynka z uprawy ekologicznej, czyli bez pryskania. Sproszkowany imbir. Oczywiście jak ktoś chce, może też dać świeży. Także taką pokaźną łychę. Następnie też łyżkę soli. Mamy prawdziwą sól morską. Wędzona, pikantna papryka. Też łyżka. Także jak widać, bardzo prosty przepis, tworzony na bieżąco, tak zwana kuchnia intuicyjna. Oczywiście pewne podstawy trzeba mieć. Nasz czosnek, tak jak mówiłem, nie żałujemy czosnku.
Papryka chipotle, tylko pół, ale to dlatego, że po prostu drugą połowę wcześniej zżarłem. No i tutaj koleżanka, która będzie na imprezie, kiedyś mi obdarzyła z TK Maxa taką czachą, że tak powiem, ognia. Także tutaj będę litościwy i tylko 4 łyżki. Chociaż nie jest to najostrzejszy sos. Ma bardzo przyjemny aromat. Ale jak ktoś nie jest przyzwyczajony do ostrego, to też potrafi trochę przypiec. No i tutaj najważniejszy składnik, mango puree. Mam też świeże mango, ale stwierdziłem, że prościej będzie zamiast się bawić w obieranie, użyć gotowca z puszki. Zwłaszcza, że tutaj już jest dodany cukier, który nam potem ładnie skarmelizuje. Jakby całą puchę wlewamy. Sosu pewnie nam zostanie trochę, ale to się przyda potem jako dodatek, ktoś lubi pikantne, będzie mógł sobie dolać. No i mimo że słodki, to i tak dodamy jeszcze trochę miodu. A dokładnie jakąś szklankę. Oczywiście też na oko. Nie wiem, czy szklanka poleciała, czy trochę mniej. Jak coś, to potem dosłodzimy. I na koniec jakieś 3/4 szklanki domowego octu jabłkowego, które przygotowała mi mama. Codziennie piję łychę na czczo. Podobno pomaga na odchudzanie, ale jak widać jeszcze nie ma efektów. No i to właściwie wszystko ze składników, także zamykamy naszego Monsieur Cuisine i na maksymalnej prędkości wszystko sobie zblendujemy. Nie wiem, czy liczyliście czas, ale to było jakieś 15 sekund. Oczywiście musimy spróbować, czy wszystko jest ok. No i jest ogień. Ale dlaczego nie użyłem zwykłego blendera, tylko Monsieur Cuisine? Zaletą tego urządzenia jest to, że możemy bardzo ładnie potem zredukować wszelkiego rodzaju sosy. W tym celu ustawiamy na 130 stopni i będziemy to gotować, żeby się cały czas mieszało przez ten sam czas, co będą nam dochodzić w piekarniku skrzydełka. A tutaj widzicie ustawienia.
No i minęło nam jakieś pół godziny i robimy kolejną próbę smakową. No bo jednak w gotowaniu jednak trochę zmienia się profil smakowy. No. Jest ostro, ale myślę, że troszeczkę trzeba dosłodzić. Także wsypiemy jakieś 4-5 łyżek cukru. Widać też miarka wokół. I kontynuujemy nasze gotowanie, mieszanie do czasu, aż dojdą nam w piekarniku skrzydełka, czyli łącznie godzina. Ok. Także sos gotowy, skrzydełka w piekarniku gotowe. Trochę sobie przeorganizujemy tutaj stanowisko, uporządkujemy. Kamień do środka, potem go upchniemy z tyłu. Ok. Deseczka, żeby nam się lakier na stole nie odwarstwił, jak wyciągniemy tą gorącą blachę. Ściereczka, żeby się nie przypiec samemu. Patrzcie, jak ładnie zrumienione. W międzyczasie też wyciągniemy blachę z piekarnika, żeby nam ostygła, bo skrzydełka musimy w miarę równomiernie rozłożyć, żeby się nie stykały. Także na dwie blachy. Ok, tu mamy już wcześniej przygotowaną blachę. Jak widać, wyłożona pergaminem. Także możemy nasze skrzydełka zalać sosem. Cudnie pachnie. Ale tą pikanterię czuć troszkę w oczy szczypie. Uważajcie na opary. Sobie jeszcze popieprzymy świeżo mielonym pieprzem, który też da nam piękny aromat, smak. Jak widać, pieprzu też nie żałuję. I wyciągniemy sobie też trochę ziaren sezamu. Można użyć ciemnego, tak jak ja mam tutaj, można użyć jasnego. Także inwencja dowolna. Jeszcze przemieszajmy, bo widzę, niektóre nie były dokładnie pokryte. Tylko trzeba uważać, żeby nie rozwalić, bo podpieczone mogą się już rozsypać. Także robimy to w miarę delikatnie. Ok. I układamy je na naszej drugiej blasze. Starając się, żeby się nie stykały.
I ostatnia. No i w tej partii, no to było ostatnie. W tej partii sobie posypiemy wszystkie naszym czarnym sezamem. Sezam to nam ten piękny aromat, taki lekko korzenny posmak. Co kto lubi. Ok. I wędrują do piekarnika na jakieś pół godziny, 220 stopni. No i druga blaszka, też pergamin. Też je równomiernie rozkładamy na razie narożniki, żeby nam się papier nie zwijał, a potem cała reszta. No i tu dla odmiany sobie dodamy przyprawy włoskiej, a dokładnie to są suszone pomidory, oregano i czosnek. Tak też w miarę równomiernie posypujemy. I to też wędruje do piekarnika na pół godziny, 220 stopni. Z tym, że w międzyczasie jeszcze z dwa razy staramy się przewrócić. A co do sosu, to zlewamy go do słoiczka. Właśnie jak ktoś będzie chciał sobie pomoczyć, dodać pikanterii, no to będzie mógł. Ale ja myślę, że wykorzystamy jeszcze do czegoś innego, ale to za chwilę. I jak to mówią, voila, skrzydełka gotowe. No to impreza ogarnięta, skrzydełka gotowe, tylko jeszcze przełożę resztę do tej brytwanki. A na obiad dla dzieci będzie kaczucha. Bo teoretycznie poszedłem po skrzydełka do sklepiku, ale jak zobaczyłem, ile mają fajnych innych wyrobów, do tego jeszcze wędliny, chleby. Także kupiłem kaczuchę. Kaczuchę natrzemy trochę tym pikantnym sosem, ale cieniutko, żeby nie było za pikantne dla dzieci. Środek dwa obrane jabłuszka z wybranymi nasionami. I to jest wszystko. Pakujemy do piekarnika na 220 stopni. Myślę, że przy takiej wielkości z jakieś 2 godziny, chociaż będziemy obserwować w trakcie. I obiad gotowy. No, staram się wybrać gniazdo nasienne, tak żeby jabłko zostało w całości. Tak jeszcze wykroimy te nasionka. Mam nadzieję, że się uda je jakoś upchnąć do naszej kaczuchy. Uważać, żeby się nie dziabnąć. Udało się jeszcze dociąć. I będzie.
Ładujemy je do kaczuchy, chociaż już widzę, że może być problem. No, namęczyłem się, żeby wyciąć te nasionka, ale i tak muszę jabłko rozkroić na ćwiartki. I się zastanawiam, czy w ogóle wejdą dwa. Wypychamy jak najciaśniej. No i co? Chyba nic z tego. Co najwyżej wejdzie jeszcze połówka tylko. Ale o tyle dobrze, że wygląda, że nie będzie trzeba tutaj nic szyć, łapać wykołaczkami. Wszystko powinno się ładnie trzymać samo. Ok. Płuczemy ręce i możemy sobie nasmarować kaczkę, tak jak mówiłem, nie za dużo. Tak żeby było dla dzieci. Chociaż przy takiej temperaturze przez tak długi czas to ten sos jednak trochę straci na mocy. Staramy się dokładnie pod skrzydełkami. I kaczuchę układamy grzbietem do góry. Jak widzicie, mamy jeszcze szyję, także szyję też delikatnie potraktujemy sosem. Nic się nie zmarnuje. Prawimy. Pokrywka. Ręce i wędruje wszystko do piekarnika. A oto efekt końcowy. Cudo.
A na dzisiaj to tyle, także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i jak zwykle widzimy się ponownie wkrótce.